Siemano, witamy na kanale BETCLIC, Adam Lewicki, ze mną Bandura.
Siemano.
Stary, ale ciebie to się tutaj nie spodziewałem.
Ja sam siebie tu nie spodziewałem.
Ale ty, stary, nawijasz. Pierwsze wejście, pierwsza czwórka w Elimkach i od razu Bandura i leci z flow.
Dobra, posłuchaj teraz, ja nie palę ganci. Każdy z tych śmieci chciałby mieć krosa z Bungee. Właśnie, kurwo, to nie jest tanie. O, chłopaki, uprawiacie pedałowanie i teraz kurwa kiedy wpadę, no to macie lipę. Mam dużego fiuta i przyniosłem cipę. Wow, yo!
No coś tam, że tak powiem, przyjechaliśmy tutaj kręcić odcinek na BUNGEE, nie wiedzieliśmy, gdzie jedziemy, dokąd. I dowiedziałem się chwilkę przed wejściem, że biorę udział <laughs> z DZINOLDem. No więc no musiałem jakoś się postawić, nie? Coś tam kiedyś liznąłem. Ogólnie ja freestyluję z FGTA, jak gramy, wiesz, odgrywamy nasze jakieś tam postacie, zawsze freestylujemy, wyzywamy ludzi. No nie no, poziom tutaj jest taki, że to takie freestylowanie pod nosem. No ale dałem z siebie wszystko, nie? Zostawiłem serducho, no, zostawiłem serducho, nie?
Jak Alan.
Jak Alan.
Wow, lecę dalej, ziomek, mam w ciebie kurwa turbo wyjebane. Jesteś tutaj jak pierdolony szczok. Jak będzie trzeba, pojedzie cię każdy tutaj ziom. Ich blok, wie, że jesteś petem, śmieciem. Właśnie tak kurwo, rap puszczam w eter. Dobrze wiecie? Dobrze wiecie. Ej, przyszedłeś tutaj w ujebanym dresie i mógłbyś czyścić mi felgi w Mercedesie.
Usłyszałem, że stresowałeś się bardziej niż przed walką na fejmie właśnie ostatnią.
No tak, no bo jakby do walki się przygotowywałem, wiedziałem, że jestem przygotowany, miałem bardzo dobry mental, bardzo długo się przygotowałem mentalnie, a tutaj, stary, wychodzę z auta i słyszę: freestylujesz. A wiesz, że zagrać koncert, a zafreestylować to jest zupełnie co innego, nie? <laughs> I mi ręce latały, mi brzuch bolał, mówię, ja pierdolę, mówię, nie damy rady, nie?
No ja to samo, bo chyba w piątej czwórce wystąpiłem, to mi przepona normalnie do gardła wchodziła.
DZINOLD to chyba z godzinę się nie odzywał. Siedział skulony. Ja mówię, ja pierdolę. A na początku, co ty, luz, przestań, ten, a potem paraliż, nie?
Pierwsza... No.
Śmiesznie, zajebista w ogóle, ja nigdy nie śledziłem jakichś tam freestyli i tak siedzimy tutaj z chłopakami i naprawdę to jest, chłopaki mają mega tutaj talent i mega dobrze to się ogląda, nie?
Pierwsza twoja bitwa, gdzie jesteś na żywo, freestyle'owa?
Stary, z pierwsza moja bitwa freestyle'owa poza GTA.
Jaką kiedykolwiek oglądasz.
<laughs>
O, DZINOLD, siemano, dawaj tu.
Bo brałem udział w bitwie o Los Santos ostatnio na 7-7 RP, pozdro taku. No ale to jest troszkę inny poziom, nie?
Powiedz, Bandura, w ogóle jak twoja forma, jeśli chodzi o waleczki, coś się szykuje?
No 2 miesiące nie robiłem nic. Obiecałem sobie, że po tygodniu wrócę na treningi, ale gdzieś tam BUNGEE, streamy i nie chciało mi się, po prostu miałem łapę rozjebaną. Spasłem się znowu z 20 kilo. Jak miałem wrócić do treningów, to na pierwszym treningu naderwałem sobie łydkę. Jakiś mięsień, czy nawet nie wiem, jakiś płaszczkowaty, czy chuj wie jaki.
Mięsień.
Mięsień, po prostu mięsień. Dopiero się zagoił. Miałem wrócić znowu na salę, to byłem chory tydzień. Mówię, dobra, teraz wracam. I jebły mi plecy i mówię, dobra, i już teraz w poniedziałek wracam na salę, obiecałem to moim ojcu i trenerom, bo zgnoją mnie strasznie, nie?
Także no w tym roku chciałbym zawalczyć, myślę, że tak niedługo.
Wracając jeszcze do bitwy, masz jakiegoś swojego faworyta? Jakaś walka dotychczasowa podobała ci się najbardziej? Bo powiem, że Filipek, Edzio, Koro, Bober, ale ogień.
Nie no, dla mnie Filipek to jest inny level, nie? My siedzimy tam i tak, yeah, wow, mega
Teraz jakby tu Pasikonik wjechał na scenę, to by nawet 5 sekund nie było.
Słuchaj, chciałbym to zobaczyć, nie? Taki special event powinien być, no, że Darolew powinien brać udział w eliminacjach.
Z Darolwem?
Myślę, że to by oddało widowniom.
Słyszysz Pueblos na następnej bitwie o południe?
Musi być Darolew, Tiger Bonzo, Wuwunio i to powinna być taka, wiesz, grupa eliminacyjna i oni się wyzywają, nie?
To Wunio!
Tego typu, nie?
Dobra stary, miłej bitwy dalej, powodzonka, czekamy na odcinek.
Dziękuję bardzo. Idę na egzekucję.